Hej kochani, no i wiecie co, tak się złożyło, że dałam wypowiedzenie i jestem już na wypowiedzeniu. Dzisiaj mamy środę, a ja dwudziestego drugiego w sobotę już kończę wypowiedzenie siedmiodniowe i wracam do domu po miesiącu czasu, bo zmieniło się bardzo dużo, bo babcia zachorowała tutaj bardzo i, i ja nie chcę być na takim miejscu, gdzie jest bardzo obłożnie chora osoba i wracam do domu. Także czasem też tak bywa i trzeba e, umieć powiedzieć, że nie podoba nam się praca, że nie podoba nam się, że już nie wrócimy i nie będziemy tutaj pracować. Każdy powinien wiedzieć, co chce robić w życiu. Także tak to wygląda. Piękna jesień już się zrobiła, a ja będę jechała w poniedziałek, to jest dwudziestego chyba czwartego, już do Polski i będę nagrywała już coś z Polski. A tutaj to tylko tyle mi się dobrze zrobiło, że bardzo dużo schudłam, bo mi się taki włączył tryb, yy, jakbym siedziała obok siebie i patrzyła na to wszystko, co się dzieje. Bardzo mi się tutaj nie podoba, że jestem w tym wszystkim i mi się odechciało jeść. Także mm, dużo schudłam. Dużo schudłam, co jest na plus. I oby tak zostało, oby mi się nie chciało jeść. Dobra. Nie zanudzam już was, papa. Wiecie co? I właśnie tutaj na tym zleceniu dowiedziałam się, jakiej, jakich ofert będę się wystrzegała, a mianowicie właśnie takich, że jest dużo osób w domu. Ja tutaj niby się zgodziłam i mam w kontrakcie tylko, że będę gotowała i sprzątała po posiłkach, a babcia zachorowała i oni sobie wyobrażają, że skoro my tak sobie dobrze żyjemy, no przecież nie możemy się kłócić, będąc w jednym y, mieszkaniu, no nie? Czy tam się nie lubić, no że skoro tak jest nam fajnie, no to przecież co mi to szkodzi, yy, na przykład pomóc komuś, babcię umyć, czy coś takiego, no co mi to przecież szkodzi, no i tak jestem w domu, i tak jestem w tym domu, no to yy, nie powinno to być dla mnie żadnym yy, problemem, a jednak ja za to nie biorę pieniędzy i to, że my tutaj jesteśmy, że ja jestem, powiedzmy, yy, uśmiechnięta, no to też jest i z yy, pożytkiem dla mnie, no bo przecież jak to być yy, dwadzieścia cztery godziny u kogoś w domu, pracować, obiad, obiady gotować i mieszkać w tym domu i być nieuśmiechniętym. No trzeba jakoś żyć z ludźmi. Ale już teraz będę wiedziała, że nigdy już na coś takiego się nie będę pisała. Nigdy. Nie chcę już ym, żadnej rodziny w domu. Będę tak jak wcześniej. Chcę się już opiekować normalnie babcią, tylko jej gotować obiad i tylko być opiekunką jednej osoby, a nie niby kucharką dla e, czterech osób, a okazuje się, że Że później też i opiekunkom dodatkowo, za darmo, za free. Także nie, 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 nie. No. Do dziadka też nie pójdę żadnego, bo dziadkowie są dziadkami, to są faceci jednak i oni do końca życia mają ten popęd seksualny taki niezaspokojony i gdzieś to się y, po prostu przekłada nawet na, mm, na pracę. Także nie chcę, absolutnie, do żadnego dziadka. Babcia i to sama. I mobilna, mobilna, bo ta już przestała chodzić. No, także oni sobie życzą, żebym ja jeszcze im pomagała, oczywiście w ramach koleżeństwa. No. Także wiecie. Okej. Pa. Co wam powiem, to tylko tyle, że bardzo dużo tutaj schudłam. To jest jedyne dobre, co mnie tu spotkało, no i, i zarobiłam sobie. Dobrze, także spadam do chaty swojej. A teraz idę do swojego pokoju.